Tutaj panu w tranzycie się urwało cięgno do pompki sprzęgła. Pompki dzisiaj nigdzie nie ma, a pan ma 400 km do domu. Spróbujemy coś przydrutować. Zobaczymy, może się uda. No i przytrytytkowałem. Druciarstwo roku. Ale naciskam i normalnie już się naciska. Tutaj ścisnąłem, bo to się rozchodziło. I ścisnąłem metalową opaską ślimakową. O, z tej strony nie widać. No ale działa. O, tutaj był jeszcze taki element. No ale teraz jest na trytytki. Tamto cięgno skręcone tą opaską ślimakową, więc się już nie rozszerza. Druciarstwo mega, ale myślę, że do domu pan wróci. Nie musi do jutra czekać na pompkę, już sobie na spokojnie wymieni. Jadę do jakiegoś wycieku płynu chłodniczego Audi A4. Tylko problem jest w tym, że to jest 3-litrowa V6 i to gdzieś z tyłu i pan tam mówi, że nie ma dostępu raczej od góry, mówi może od dołu. Podniosę go i zobaczę. No zresztą dojadę, to zobaczę sam, może gdzieś jednak z góry się uda. No bardzo ciężki jest dostęp. Tam się leje przy takim trójniku do gazu, ale chyba jest niedokręcona opaska dobrze. Takim długim śrubokrętem tu wchodzę. On tu starcza aż tam. I już przekręciłem tą opaskę. Lekko poszła. Więc ją dokręcę i zobaczymy. Pan pojechał na próbę. Dokręciłem tą opaskę i mam wrażenie, że już się nie leje, bo wcześniej jak ruszałem tym przewodem, to tryskało. A teraz skręciłem, ruszałem nim specjalnie i na razie nie tryskało. On tam idzie od nagrzewnicy przez podszybie i tam jest, szedł do silnika, tylko tam jest wstawiony trójnik do gazu, bo to jest autko z gazem. No i tam go ręką wybadałem, bo tam nie ma dostępu w ogóle, to nie widzę, żeby miał jakieś dziury czy coś. Więc, a ta opaska poszła mi troszkę, obrót na pewno się zrobił jak nie lepiej. No i zobaczymy, może to była wina tej opaski.
No i wracam, Audi naprawione. Zeszło długo, bo ciężki był dostęp. Ale wymieniono, węża miałem na samochodzie, dobraliśmy bardzo podobnego. Też właściciel miał daleko, bo chyba też 400 czy 300 km do domu. Ale zrobione zostało tak, że już zostanie. Nie trzeba nic poprawiać. Właściciel zadowolony, też ma dać znać, jak dojedzie. Klient sobie sam kupił manszetę. No i tak patrzę, jeszcze no nie otwarte, nic jeszcze nie otwierałem. Mówię, nie ma opasek w zestawie, no mówię, dziwne. Jednak są w środku. Patrzę, to tu trytytki zwykłe. No raczej tu powinno być na metalowych opaskach. Przyjechałem właśnie na naprawę. Panowie mnie obudzili z samego rana. Lekko po 6 było. Samochód im nie odpalał. No to się zebrałem. Powiedziałem, że tam będę za kilkadziesiąt minut, bo tam kawałek drogi miałem. Już prawie dojeżdżałem, miałem 8 minut do celu. Napisali SMS-a tylko, że naprawione auto. Przyjechałem na miejsce, już nikogo nie było. Uciekli po prostu. Telefonu nie odbierają. Po prostu zbiegli. Inaczej tego nazwać nie można. Chociażby poczekali, już za samo paliwo by zwrócili. Kulturalnie się zachować, no ale jak widać, chamstwo jeszcze jest obecne. Jak robię to parę lat, to pierwszy raz taką sytuację mam. No cóż, wracam i biorę się za inne rzeczy. Dzisiaj dwa paski, jeden za drugim. Tu jest jeden zestaw, wziąłem napinacz i rolki w razie czego, bo będę jechał później do tego. O, tutaj wymieniam pasek i napinacz. I napinacz w Peugeocie. Peugeot złożony, szybka akcja, w miarę był dostęp. Teraz jedziemy do Fiata Cromy, tam już będzie na pewno trudniej. No ale zobaczymy. Może też szybko pójdzie. Właśnie wróciłem z zakładania pasków wielorowkowych do Iveco. I tam był taki przypadek, że było Iveco 2.16, a silnik był od jakiegoś starszego Iveco wsadzony. Tak zwany swap silnika był od starszego modelu. Nie wiem czemu, nie dopytywałem, w sumie mnie to mało interesuje, no tylko po winie się nie dobierze paska, no bo już inny jest pasek. I sobie tak rozrysowałem, żeby w sklepie mieć jakiś podgląd właśnie, jak rolki idą. No i tym sposobem doszliśmy, jaki tam pasek jest. Teraz już zostawiłem panu to opakowanie z paska. Sobie tam schowa do schowka, żeby następnym razem już wiedzieć. Więc fajnie można sobie pomóc tak rozrysować i zawsze w sklepie motoryzacyjnym łatwiej będzie dobrać pasek.
Naprawiam Mazdę 626. Tutaj zerwał się pasek od napędu pompy wody alternatora i bardzo huczał samochód. I huczała pompa klimatyzacji, nie wiem, czy będzie to słychać. Ale tu klimatyzacja już bardzo długo nie działa. I po prostu ominąłem tą pompę klimatyzacji. Dałem krótszy pasek. Tutaj idzie tak, jak szedłby oryginalnie. I tutaj tylko nie idzie na pompę, o nic nie zawadza. Tutaj napinacz jest na śrubę. Taki starodawny jeszcze, więc założyłem inny pasek. Napiąłem. Napięte jest dobrze, pompa chodzi, samochód już nie huczy. Jeszcze wyrzuciło płyn, bo pękł tutaj wężyk od wody, wymieniony jest na inny. No i wszystko naprawione, ale najbardziej mi się spodobał zapis następnego serwisu w tym aucie. Next service i przebieg na tym wygłuszeniu maski napisany nie wiem czym, czy kredą, ale bardzo długo to już jest, bo już jest w samochodzie 300. To jest jakiś bardzo stary napis. Ktoś napisał tutaj. Tutaj oczywiście zostało ustalone z klientem, żeby tą pompę ominąć, bo mówi, że ta klimatyzacja to nie chodziła już, jak on kupił ten samochód, a ma go bardzo długo. Więc pompa teraz już nie działa. Więc ten pasek napędza tylko pompę wspomagania. Alfa Romeo 159 nie odpala i zapalają się takie komunikaty. Przekreślony dystrybutor i tak jak widać Interial Switch Intervented i przekreślony dystrybutor. Wyciągamy kluczyk, odsuwamy fotel do tyłu kierowcy i tutaj mamy taki antywybuch, to się nazywa, różnie to ludzie nazywają. To jest po uderzeniu w to. Możemy w to kopnąć przypadkowo nogą nieraz czy coś, bo to po prostu działa na uderzenie, że na przykład tu nam coś upadnie i potrafi to rozłączyć i on odcina paliwo. I wciskamy go. O, nie wiem, czy było słychać na filmie, on tak kliknie. I teraz jak walnę mocniej, to... O, teraz akurat to nie zadziałało. Ale on potem musi tak kliknąć, czuć wyraźnie pod ręką, że kliknie. Teraz chodzi tak luźno. I teraz wkładamy kluczyk. Oj, jeszcze raz. Już komunikatu nie ma. Samochód odpala.
Przyjechałem tutaj do Audi A3. Padł rozrusznik. Całkowicie próbowałem w niego postukać, to zaczął pykać, ale nie odpalił. Ale silnik był jeszcze ciepły, bo pan przyjechał do galerii. Tam tylko 10 minut coś miał załatwić i wyszedł i samochód już nie odpalił, więc odpaliliśmy go z popychu. No i teraz sobie pojedzie do domu i rozrusznik musi naprawić. Nie wiem, czy będzie z moich usług korzystał, czy nie, ale już może sobie dojechać do domu. On jest tutaj gdzieś z okolic, a przyjechał właśnie do galerii. Rozrusznik jest tu pod tym filtrem tam. No to już nie widać, bo poskładałem. Odchyliłem ten filtr i rozrusznik było widać pięknie. Było w niego jak postukać. I mówię, zaczął pykać, bo wcześniej w ogóle nie pykał. Ale zaczął pykać, no ale stukałem, stukałem i no i nie chciał odpalić. No ale sytuacja opanowana. No i tutaj jednak pan zdecydował, że wyciągamy od razu ten rozrusznik. Więc przyjechałem za nim do jego domu, wyciągnąłem go, jutro go zregeneruję i włożę, bo mu potrzebny samochód szybko. A jakiś tam jego mechanik mu powiedział, że w przyszłym tygodniu dopiero, więc zdecydował się, że robimy. Rozrusznik już wyciągnąłem, mam na pace, jutro pojadę go zregenerować. I rozrusznik już mamy naprawiony. Teraz go montujemy tutaj. Tutaj mamy go na dwie szpilki, jedna tu jest od góry, druga jest od spodu. I tu ten uchwyt, i tutaj ten metalowy uchwyt do przewodów nachodzi tutaj. I skręcany jest trzynastką. Tu jest dziurka. Nakładamy to w ten sposób i tu zakręcamy trzynastkę potem. One są takie długie. Oczywiście odłączamy akumulator przed demontażem i wkładamy go tutaj. Nie wiem, czy jedną ręką dam radę. I wkładamy go tu. Tu nie ma większego problemu z tym. O. I wstępnie górną przyłapałem i teraz wkładamy dolną. Tutaj mamy miejsce na to i musimy tam trafić. O, udało mi się za pierwszym razem trafić w ten otwór. W tym egzemplarzu akurat idą ręką w miarę. O, jest, doszła. I teraz zakładamy tą blaszkę. Ja wkładam rękę tędy pod rozrusznik. No i to musimy zrobić po omacku. O, jest. Ale można też osłonę silnika od dołu odkręcić i zrobić to od dołu. Ale można też w ten sposób. Tutaj mamy przewód. Zapinamy.
I tutaj na tą górną szpilkę jeszcze nakładamy masę silnika. Dobra. I masa skręcona, czyli rozrusznik już jest zamontowany. Teraz cały osprzęt, który musieliśmy wyjąć do demontażu tego rozrusznika. Wkładamy całą obudowę filtra powietrza tu wraz z przepływomierzem. Ona musi wejść tutaj, w ten sposób, żeby to weszło pod to. I tak wstępnie zakładamy. I ona tutaj wchodzi na takiego bolca. I tutaj mamy śrubkę na imbusa, która go mocuje. Ja mam do tego takie specjalne szczypce, które ściskam i o, jedną ręką nie dam rady, muszę dwoma. I gdy je ścisnę, one się blokują. Mogę sobie wtedy swobodnie tą opaskę nałożyć, bo jeszcze sobie pomagamy, bo pomimo już zapięcia na ostatni ząbek jeszcze je można troszkę ścisnąć i wtedy jeszcze bardziej ona się rozszerzy, ta opaska. Ustawiamy. Tutaj naciskamy tą niebieską zapadkę i rozprężamy. Kostka od przepływomierza. I teraz zakładamy takiego plastikowego węża. O, musi tutaj ładnie siąść. O. No i teraz składamy tutaj tą prowadnicę powietrza. Musi siąść tutaj w otwory i tu się zatrzasnąć z dwóch stron. Teraz ta góra. Dobra. I złożone. Teraz zapinamy akumulator i testujemy, czy jest ok. No i wszystko poskręcane, więc testujemy, czy jest ok. Tutaj się zapali kierownica i kontrola trakcji, ale to po przejechaniu tam paruset metrów zgaśnie samo. Po odpięciu akumulatora zawsze tak jest w Volkswagenach i Audi z tych roczników.
No i Audi złożone, odpala. Tutaj jeszcze pan poprosił, żebym mu żarówkę wymienił, bo nie wie jak. Od stopu tylnego z lewej strony. Tutaj w bagażniku mamy taką zaślepkę, którą wypinamy. I tu mamy taką nakrętkę plastikową. I teraz wyciągamy lampę. Ona jest tutaj na takich bolcach. I ono tu przeważnie mocno siedzi. Trzeba to umiejętnie. Jak wyciągnę lampę, to pokażę te bolce. Nie mam tego jak nagrać, że jak ją wyciągam. Spróbuję jakoś ustawić tą kamerę. O, i jak widać wyszły. To są takie bolce. Tutaj sobie troszkę pomogłem śrubokrętem, bo nie chciało wyjść. Tu trzeba bardzo ostrożnie z tym. Bardzo to jest łatwo urwać. Ja już to robiłem dużo razy w różnych samochodach. To już mniej więcej tak mam wyczucie, ale jak ktoś za mocno pociągnie, jest niecierpliwy, to urwie tego bolca. Troszkę to jest dziwne rozwiązanie, bo żarówki często się palą, więc sam sobie ktoś nie wymieni, kto nie zna się na samochodach, kto tego nigdy nie robił, to zaraz to urwie. Powinno to być troszkę inaczej rozwiązane, no ale tak jest w wielu autach, nie tylko w Audi. Żarówka działa. Zrobiłem tu sobie taki hamulec. O, i już słabiej świeci, czyli jest wszystko ok. Jest ok. Skręcamy teraz to, zapinamy zaślepkę i gotowe. Jaka mgła się robi. W końcu trochę słońca. Jadę właśnie na mopa, 70 km ode mnie. Pan odpiął klemę w samochodzie i zatrzasnął wszystko, drzwi, wszystko, maskę zamknął i nie ma w ogóle prądu w samochodzie, żeby go otworzyć. Spróbuję mu jakoś na krótko gdzieś dać prąd z mojego samochodu, żeby tylko go otworzyć. Zapniemy klemę i powinno być wszystko ok, tylko że on tam odpiął klemę, bo jakieś błędy mu wyskoczyły. No i chciał chyba skasować błędy, z tego co zrozumiałem, odpięciem klemy, no ale zobaczymy. Przede wszystkim jadę go otworzyć.
Dobra, i Citroen otwarty. Pan pojechał. Nie mogłem tam nigdzie plusa znaleźć. I otwarłem go przez grilla. Odkręciłem taką osłonę maski. I linką normalnie otwarłem maskę, założyliśmy klemę i samochód odpalił. Sytuacja była taka, że pan zdjął klemę, bo chciał sobie jakiś tam czek silnika skasować. Samochód mu się zamknął i maska zatrzasnęła mu się. Nie wiem, chyba od wiatru, czy coś w tym stylu. No i założyliśmy klemę, odpalił i pojechał. Naprawy na mopach mają ten plus, że można skorzystać z łazienki. Nawet na zewnątrz jest kran, jakby się chciało ręce umyć. Jeszcze przyjechałem tutaj przy ciągniku. Nie zajmuję się ciągnikami, ale jakiś alternator podłączyć czy coś, to myślę, że ogarnę. Przyjechałem tutaj do pana Scenic. Zakupił już części. Sprężyna pękła, wypadła z gniazda. Zakładamy sprężynkę i samochód powinien być sprawny. Ciekawe, czy on odpali. Pan mówi, że od listopada stoi. Widzę, że tu jest... Trzeba potrzebie ściągnąć, żeby odkręcić amortyzator od góry. No nic, spsikujemy śruby, czyścimy i bierzemy się za robotę. Sama się zdemontowała. Widzę, tu będzie problem z tą śrubą chyba, no ale oczyszczę ją i zobaczę, może się odkręci. No i założony nowy amortyzator, nowa sprężyna. I po naprawie. Autko jeździ. Pan tutaj do przodu, do tyłu poruszał. Ma sobie później pojeździć. Poskręcaliśmy, wszystko jest ok. Zbieram ten Majdan i koniec. I powrót tematu skrzyni do Nemo. Już naprawiona. Z 2 miesiące minęło. Aż się zakurzył cały. Więc trzeba tą skrzynię włożyć w końcu i wyjechać tym. Tak jak mówiłem, pewnie z naprawy się zrobi projekt, bo to tyle trwało. Ile z 2-3 vlogi temu wyciągałem tą skrzynię z tego Nemo. Dobra, bierzemy się do wkładania. Już luzów tu nie ma, delikatny. Wałek też ma delikatniutki luz. Bardzo, nie tak jak wcześniej, jak widać na filmie było. No i Nemo prawie skończone. Już poskręcano większość, nie, w sumie już wszystko. Śrubki żadne nie zostały. Więc zakładamy koła, zalewamy olej i jedziemy na próbę.
Jak odpalił ładnie po 2 miesiącach.
Ale jest sprzęgło zobacz, czy rusza.
Pierwszy centymetr ok. No i Nemo złożone. Myślę, że będzie fajnie służyć. Teraz dzień to będzie więcej widać. Kupiłem sobie takie dwa segmenty szuflad odsuwanych, bardzo głębokich. Jeszcze sobie dokupię jeden, tylko na 3 szuflady, węższe. Bardzo fajne. Będę je montował do eksperta. Są w miarę lekkie, a wiadomo, w takim samochodzie chodzi o kilogramy. Coś takiego mi właśnie było potrzebne. Na rzeczy nieciężkie. Tutaj można sobie manewrować tymi przegrodami. Można usunąć wszystko. Mieć jedną całą wielką szufladę. Fajnie są zatrzaskiwane. Pewnie nagram coś z montażu. Tu można spinać je z takim systemem, z jakimś mniejszym, z tej serii, z Kubricka, chyba z Pro. Tutaj są adaptery. Ale ja jeszcze będę dokupował jeden z tego systemu One, żeby to było więcej tych szuflad. Jak teraz patrzę, to wielkość jest większa niż myślałem, więc mogłem sobie dwa segmenty wziąć po 3 szuflady, ale tak też sobie jakoś to poukładam.